Witajcie, ja nazywam się Monkey Kong, e, a.k.a. Oko de Murga. właśnie gram w, w Fallouta Online. Jest to połączenie Fallouta 1 i 2 z bardzo dużym naciskiem na krawcenie. E, mam tutaj takie umiejętności, to jest w ogóle moja postać, mam e, póki co 11 level Tą perkę zdobyłem od takiego kolesia, później Wam pokażę jak ją zdobyć. Jest bardzo przydatna, bo widać ile ktoś ma siły i życia. To jest odporność. Armory to też jest profesja, którą się zdobywa i za którą trzeba zapłacić. Gunsmith tak samo służy do wytwarzania małych broni do, do kolejnego levelu wytworzenia małych broni. Tak jak już mówiłem, wszystko jest tutaj oparte o krawcie, na, na crafcie. Even more critical postanowiłem, że przyda mi się trochę więcej krytyka i, i tutaj trochę uników. Gekoskinik też się zdobywa w takim miasteczku... Klamath Klamat, tak. Trzeba porozmawiać z jakimkolwiek traperem i uczyć się za darmo takiej właśnie skórowania gekonów. No co jest oczywiście potrzebne, jeżeli chcesz robić jakiekolwiek armory, bo po każde kurtki czy coś potrzebuje skóry gekonów lub skóry braminów. Aczkolwiek skórę bra minut można zbierać już od początku bez specjalnego, wcześniejszego przeszkolenia. No, jak widać, <gryny> nie jestem zbyt lubiany w niektórych kręgach, szczególnie tutaj w NCR. No, a to z racji tego, że lubię sobie pod, podkradać trupy, tak jak NCR bije jakichś bandytów, to bardzo często zbieram śmieci. Już tutaj kilka osób zabiłem ogólnie. Staram się rozwijać w małych broniach, niepotrzebnie dałem na początku trochę cross combat, ale nie chcę już za bardzo zmieniać postaci, po prostu lubię grać w taką postacią jaka jest i, i dawać nią radę. Science, nauka to jest bardziej przydatna dla kogoś kto robi bronie energetyczne, ja się specjalizuję w broniach małych, więc bardziej powinienem pójść w repair, ale wyczytałem to dopiero niedawno. Oldersmen, bardzo przydatna umiejętność, jeżeli ma się 100 Outdoorsmana yy, idzie się w takie jedno miejsce, już nie pamiętam jaki, zdobywa się profil Rangera, co pozwala zamiast takiego zwykłego namiotu, który zresztą za niedługo zobaczycie, yy, rozwinąć taki lepszy namiot. Jest po prostu już metalowy, tak? więc, więc jest to wypas. Tak jak już mówiłem wcześniej. F-online bardzo mocno kręci się wokół wszelkiego zbieractwa Jestem właśnie w takiej kopalni strzeżonej przez strażników. Nie mogą nic tutaj zrobić, to znaczy może ktoś mnie zaatakować Może mnie nawet ściągnąć na hita Ale sam będzie trupem, więc chyba raczej nie warto ryzykować Tu są źródła ironu Tu są minerały no Dwa podstawowe surowce Z ironu robimy wszelkie, wszelkie bronie, przytopiamy to później na metal a z minerałów to główny składnik do produkcji naboi bynajmniej do, do zwykłych broni, innymi jak wspólnoniami energetycznymi, e, żeby wydobywać cokolwiek tutaj jest potrzebny taki młotek. Ja akurat taki młotek mam. De facto, żeby zrobić sobie taki młotek, potrzeba jest e, trochę metalu i trochę drewna. No ale skąd metal, e, jak nie, nie możemy go wydobyć rudy, żeby go przytopić. No, jest takie kilka prymitywnych narzędzi, których można, można sobie tutaj używać. E, ja staram się grać bardziej ekonomicznie. E, jestem w tym momencie przyciążony, więc się trochę wolno poruszam. Grać ekonomicznie polega na tym, żeby jak najprościej, jak najszybciej e, zarobić kupę kasy. Tak? Czyli bardzo dużo powtarzam czynności typu idę do kopalni, e, nabijam i tak dalej. Właśnie tutaj widać okienko craftboxa. Po wciśnięciu F otwiera nam się takie narzędzie. O, to jest właśnie ten taki pierwszy, pierwszy narzędzie prymitywne, którym, dzięki któremu możemy ścinać albo drzewa, albo możemy też właśnie wydobywać rudę. Tylko niestety jest to mało wytrzymałe. Jedno uderzenie, ścięcie drzewa, czy też wydobycia, próba wydobycia rudy kończy się fiaskiem. Potrzebny jest do tego flint. Flinty są takie kamyczki, można je zobaczyć w różnych miejscach na mapie, jak rastą. Jeżeli macie gdzieś niedaleko rozbity namiot, to, to proponuję wam nie zwracać uwagi na przeciążenie, tylko skubać po prostu, aż będziecie mogli się ruszać, bo czasami jest tak... Moja postać akurat może odźwignąć 80. tutaj jak widzicie mamy swój namiot ja rozbiłem go bardzo blisko swojej bazy po to żeby móc e, jak najszybciej przemieszczać się przyciążonym z, z dużej ilością materiałów tutaj do bazy e, tak właśnie można namiot sobie zrobić lub dostać go za drugi jak się zabędzie drugi level wykonuje się takiego quest trzeba zabić szczury i dostaje się namiot w gratisie teraz wam pokażę kilka rzeczy tu jest ognisko standardowo ognisko wygląda inaczej Wybieramy sobie tą opcję, jeżeli mamy dwa kawałki drewna, przerodzi nam się, trzeba wystarczy je kliknąć tam, przerodzi nam się to ognisko w, w takie ognisko, a tu możemy już wybierać opcję, opcja na przykład nazwania swojego namiotu, ja go nazwę sobie, tak jak ja, oko dyniurka. Można też namiot zapgradeować. U mnie tego nie ma, ale jest taka opcja upgrade, trzeba mieć trzy kawałki drewna i takie tools, tylko nie primitive tools, tylko zwykłe tools i namiot, tworzy nam się taka deska, którą widać tam trochę nad tym okienkiem. Na tej desce można robić właśnie podstawowe crafty typu przetapianie, jest to bardzo przydatne dlatego, bo Jestem w stanie unieść, moja postać z siłą bodajże 5 albo 6, jest w stanie unieść 80 brył e, minerałów lub e, żelaza, a po przetopieniu, i jestem przeciążony oczywiście, to jest max ile mogę unieść, a po przetopieniu tego wszystkiego, zamienieniu na, na e, proch szelniczy, e, jestem w stanie unieść tego o wiele więcej, więc jeżeli chcesz na tym zarobić, to... To warto mieć po prostu zamiast chodzić do miasta i od razu coś sprzedawać, to mieć po drodze namiot, zrobić tego masę i dopiero wyruszyć w podróż. Dlatego też y, gorąco polecam, właśnie rozbijać jak najbliżej jakichś miejsc, w których można wydobywać rzeczy, typu kopalnie i tak dalej. No i oczywiście zrobić sobie taki, taki craft table. Yy, mamy w namiocie swoją skrzynkę, gdzie możemy magazynować swoje rzeczy. Plus jest taki, że na, do namiotu podobno nie może trafić nikt obcy tak przez przypadek ewentualnie ktoś kto nas śledzi albo, albo znajomy któremu dajemy mapę właśnie w ognisku można zrobić mapę ja mam ją w ekwipunku jeżeli widzicie właśnie to to jest mapa nawet z taką mapą ktoś obcy może trafić tylko uważajcie bo kiedyś dałem mapę kumplowi zabił go jakiś gracz i miał właśnie mapę do mnie I jak dwa dni później pojawiłem się w grze to okazało się że kompletnie jestem pusty ja z powrotem jeszcze wracam do kopalni, e, pod się trochę ekonomicznie, jak ja to nazywam. E, ja strasznie lubię we wszystkich grach rozwijać się tak ekonomią, ekonomią. Bardziej, moim zdaniem, opłaca się ekonomicznie robić gunpowder i expowo, dlatego, bo żeby zrobić 10 gunpowdera, m, za którego dostajesz się 100 expo, Wystarczy 10 bryłek e, minerałów, a żeby zrobić 10 części metalu, za które też się dostaje de facto z tekspa, potrzeba jest 20 bryłek żelaza, więc e, wydaje mi się, że, że lepiej jest ekonomicznie, hajsowo i ekspowo jednak zbierać minerały. No i z minerałów, minerał plus kilka metalu części wystarczy do, do zrobienia e, całkiem sporego zapasu amunicji. Dobra, już się napakowałem cały. Trochę to przyspieszyłem, żeby was po prostu nie zanudzać. Dobra, przytopimy. Wydobyłem trochę metalu i, yy, i, i, i. Znaczy, żelaza i minerałów. To zrobimy tutaj tak. Yy, to tu jest jeszcze taki aloj, to też można zrobić na tym crafting table, ale ja póki co tego nie potrzebuję, bo nie chcę robić broni, ewentualnie zrobić tylko jakieś naboje, ale to też raczej. Chcę zarobić, bo, bo zbieram 30 tysięcy, żeby pobudować taką prawdziwą bazę. Tam już jest z prawdziwego zdarzenia taki stół do robienia mm, innych craftów, bo na tym to ewentualnie mogę sobie tylko przytapić coś. W namiocie mamy skrzynkę. Tak jak już mówiłem, a ja właśnie zabieram materiały i ruszam do miasta, troszkę sobie zarobić. Na wszelki wypadek jakąś skórkę. I broni trochę amunicji. To miasto nie jest daleko, więc nie potrzebuję tego wcale tak dużo. Eee, no. Chyba więcej nic nie potrzebuję. No dobra, więc w trasę. To jest właśnie miasto. O, ktoś mnie zaczepił. No ale nie to ochrona NRC z nimi lepiej nie zadzielać. Od razu lepiej uciekać. Bo, bo kole się potrafią na hita składę, złożyć nie jednego kozaka. No, więc lepiej nie ryzykować. No, jesteśmy w głównym mieście. E, tu w tym namiocie po, po lewej stronie sprzedają broń. E, jeżeli robi się dobrą broń, można tutaj zrobić całkiem złokasa, a tu... W tym miejscu podobno można kupić samochód, karawana. Karawana kosztuje około 5000, chyba kaps, z tego co, co mi się przypomina. No Dobra, karawana, karawaną, ale my zmierzamy teraz do miejsca, gdzie możemy zrobić trochę przedmiotów. A dokładnie zrobimy sobie trochę amunicji. Tu jest takie miejsce, jest taki specjalne stały, już lepszy do krawcenia. Dzięki którym można po prostu robić jakieś tam itemy z crafta. Ja mogę zrobić kilka naboi 4 mm. Nie wiem jeszcze do końca o co chodzi, bo jest JHP i full metal jackety jeszcze naboje do, do, do Magnuma, do mojego Desertigla. Full Metal Jacket wydaje mi się, że to jest amunicja dzięki której możemy przeszywać armory. Jak widzicie, żeby robić te lepsze naboje, muszę mieć Smart Guna, pierwszy poziom, no i taki też mam. No oprócz tego z reszty metalu, żeby się do a albo nie wiem czy zauważyliście, że dostaję non stop expo za każdy zrobiony przedmiot, żeby się doexpić zrobię za resztę, e, zrobię zaresztę tych kastetów tych. Zaraz wyknie mi level. Brakuje mi jakieś tam 200 expa, nie całe, całkiem spoko. To jest pierwszy sklep, w którym spróbujemy coś sprzedać, ale nic koleś nie ma kasy, niestety, więc bez sensu, żebyśmy kupowali od niego cokolwiek. Tu z logiem FLC jest bank, a tu na górze jest kolejny sklep. Zauważyłem taką zależność, że na przykład w usmif można sprzedawać tylko broń, u lekarza można sprzedawać tylko medycynę i, i wszystkie leki, a w, w takich jakby restauracjach skupują po prostu wszystko. No i jak widać, ceny są całkiem niezłe. Hmm. Za kasty 120, za metal 150, za jeden nabój e, z, z, z stówka, znaczy e, 3, 3 kapsle, to jest całkiem nieźle. Zobaczmy, co tutaj mają. Może sobie coś kupię. Widzę, że nie ma golda, ale ma dużo dziwnych rzeczy. Radio. Radio jest bardzo fajną, przydatną sprawą. W następnych filmikach na pewno coś więcej o radiu powiem. To już bardziej radio się przydaje, jeżeli chce się podróżować z kimś po pustyni. Prostu... O, liście tytoniu. Podobno można znaleźć właśnie wiem, ta... Można sobie skręcać nawet papierosy. Nie pamiętam, gdzie to było. Ale gdzieś to było, gdzieś można było robić fajki. No nieważne, wiem, że jest gdzieś taka farma, na której rośnie tytoń. Można się nauczyć kręcenia fajków i jest specjalna maszyna do, do kręcenia tego. Zrobiliśmy trochę handlu wymiennego. Kilka, kilka jakichś tam, kilka itemów zamieniliśmy na, na właśnie liście tytoniu. Obydwoje sprzedawcy nie mają kasy, ale zawsze, kasy, najmniej przeważnie, kasy mają e, wszelkiego rodzaju doktorzy, bo oni skupują medykamenty. Mało kto to robi, wszyscy robią, idą w broń, bo wiadomo, broń się strzela. Więc, jeżeli naprawdę nam zależy na tym, żeby nie stracić broń, o tu jest fajna sprawa. Jest e, prezydent Tandy, to jest ten koleś, który stoi tam po lewej, taki wielki. O, właśnie ten. E, jeżeli się do niego podejdzie i się z nim zagada. Można się nauczyć tej umiejętności. E... Avareness się nazywa ta umiejętność? E... Avareness. E... To jest po prostu taka umiejętność, że jak najedziemy na kolesie, to, to widać jego cały sprzęt e... i ile ma To jest bardzo przydatna umiejętność. Kupiłem jakąś rękawicę, nie wiem do końca co to jest. Nie wiem do czego ona służy. Nie można nie atakować, jest tylko use on. Nie potrzebuje baterii. Dziwna sprawa była całkiem droga. Myślę, że zmarnowałem trochę kasy, ale później to wytestuję. Trudno. To I tak zresztą nie ma kasy, więc. więc nie tak na końcu zmarnowałem. Tak jak już mówiłem wcześniej o tych doktorach, że. Jeżeli wszyscy sprzedawcy nie mają kasy, zazwyczaj tą kasy mają doktorzy, więc warto się po prostu udać. Do doktora, znaczy kupić u jakiegokolwiek sprzedawcy, który skupuje wszystko jakieś asortymenty medyczne, a potem z asortymentem medycznym iść do doktora i stracić ze strat. O, znalazłem kurtkę skórzaną. To sobie założę. W sumie nie wiem, dlaczego nie założyłem wcześniej tamtej, co ze sobą wzięłem, no ale trudno. No właśnie, można zrobić z lekką stratą mniejsze pieniądze, ale zawsze, zawsze jakieś kapsle, nie? Dobra. Zobaczmy, co tutaj mają. Psycho. Okej. Okay. Oj, za dużo. Odrzućmy trochę. No, wystarczy nam 3 sztuki. No. Hajs się zgadza, ofer. Mamy już kupione psycho, z tym spokojnie możemy iść to do doktora, na, dzięki któremu zarobimy trochę kasy. Yy. Ta gra mi się bardzo podoba, bo jest strasznie dużo kombinowania, strasznie dużo opcji, i, i kręcenia się, i załatwiania, i robienia tego i tamtego, o właśnie sobie wziąłem Psycho. Eee, ma całkiem, całkiem, te, e, niezłe opcje. No, 15 damage resistance, plus 1 stręcza plus 1 endurance, i minus 2 percepcje, 30% na uzależnienie, wziąłem pierwszy raz i... I jestem właśnie uzależniony. Tutaj na dole w mieście NRC jest właśnie szpital. Widzicie jak spadły mi statystyki? Podniósł się raz, podniósł mi się stręcz, ale spadły mi percepcje i to całkiem nieźle. A percepcja jest odpowiedzialna za chyba za celność, tak mi się wydaje. No i za wszystko co się wokół ciebie dzieje, tak? Za słyszenie, odkrywanie kogoś i tak dalej. No, jak, tak jak widziałem, zawsze mają pieniądze. Zobaczmy, ile ps jest w stanie zapłacić za psycho. No, ok, 604 to całkiem niezła flota. Jak to mówią: ziarko to ziarka i będzie miarka. Szczególnie, że mam już odłożone prawie 13 tysięcy, więc na bazę brakuje mi jakieś 17, ale to wystarczy. Tak naprawdę z ręką na sercu, jakbym musiał tak 5-6 godzin skupił się tylko i wyłącznie na wydobywaniu i handlowaniu i, i kombinowaniu z tu znaleźć kapsle, to, to w ciągu jednego dnia jestem w stanie wydobyć kasę. Tu jest bank. Pierwsze co zrobicie, jak zdobędziecie 10 kapsli, to idziecie założyć sobie konto w banku, bo. Fallout jest niestety taką brutalną grą, że wszystkich od razu zabija i tracicie wszystko. Tu bierzemy depozyt, klikamy na save, wpisujemy kwotę, którą chcemy zdeponować i deponujemy. Możemy sobie sprawdzić swój stan konta, no ja mam, tak jak mówiłem, prawie 13 tysięcy. Jest opcja też upgrade'owania konta do konta, żeby korzystało z niego kilku graczy. Klikamy tutaj w tą drugą opcję. Upgrade account. Kosztuje ona 10 tysięcy, ale możesz przypisać znajomym Takie Możecie mieć wspólno, wspólne, wspólne konto w banku, gdzie będziecie razem składać pieniądze. To już jest bardziej pod względem gangu. Nie wiem też, jak się wysyła pieniądze, ale też można podobno wysyłać. Ja tego nie sprawdzałem. No i to w sumie chyba na tyle, co, co, co w tym odcinku. Kasa jest odłożona. Tak jak już wspominałem, wcześniej falot jest strasznie brutalny i jeżeli was zginiecie, to tracicie wszystko. Dobra, w takim razie dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!